Szef sztabu Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Duda, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam też naszych słuchaczy.
I jak, i jakoś wam nie idzie ta kampania, panie pośle.
Dlaczego?
Patrzę na sondaże, obserwuję rzeczywistość, no słabo. Przecięło, przecie, po kilkunastu miesiącach się przecięło znowu p, p, linię poparcia między PiSem a Platformą Obywatelską, tym razem dla Platformy.
No to różne sondaże pokazują różny wynik. Wczoraj mieliśmy sondaż, w którym Prawo i Sprawiedliwość prowadzi, tak?
To prawda, ale przyzna pan, że generalnie jest gorzej niż było, nie wiem, dwa miesiące temu.
Także no tak, ale proszę też, panie redaktorze, spojrzeć na to szerzej. To znaczy myśmy, tak, myśmy, myśmy wykonali rzecz, którą być może normalnie opozycja nie wykonałaby, a mianowicie udzieliliśmy zdecydowanego poparcia rządowi w, w kryzysie ukraińskim.
Patrzę szeroko i widzę. I dzisiaj myślicie, że to był błąd?
Nie, nie uważamy, że to był błąd, bo uważamy, że odpowiedzialni politycy, także politycy opozycji w ten właśnie sposób powinni się zachować.
I to bym się właściwie z panem zgodził, gdyby, i właściwie się zgadzam, tyle że gdybyście wcześniej tak bardzo nie napięli tej cięciwy antypoparcia dla rządu, to może byście łagodniej przeszli przez ten moment, kiedy żeście zaczęli go popierać.
Prawem, prawem opozycji jest krytykowanie rządu wtedy, kiedy opozycja się z, z rządem nie zgadza.
Krytyka zawsze, ale nie krytyka do stopnia zdrady i rąk umaza-, umaczanych we krwi.
Wtedy, wtedy, kiedy, wtedy, kiedy się z rządem nie zgadza, trzeba było zdecydowanie stanąć w obronie Ukrainy. Liczyliśmy na to, że rząd Donalda Tuska to zrobi, no ale niestety zawiedliśmy się, bo to sobie trzeba jasno powiedzieć. Myśmy się jednak zawiedli na tym, co, co rząd Donalda Tuska zrobił.
A, czyli poparcie się okazało bezsensowne.
Poparcia trzeba było udzielić, ale liczyliśmy na to, że działania ze strony Donalda Tuska i, i, i Radosława Sikorskiego będą bardziej zdecydowane. I dzisiaj co, ile czasu już minęło i cały czas o sankcjach Unii Europejskiej wobec Ukrainy, wobec no, Rosji tylko się mówi.
Bo PiS by to załatwił.
My uważamy, że trzeba było się od samego początku, my uważamy, my uważamy, że tych sankcji trzeba było od samego początku się zdecydowanie domagać.
Przyłożyłby nóż do szyi Merkel i Hollandowi i...
Tymczasem Donald Tusk wcale nie zmienił swojej polityki. On nadal płynął w głównym nurcie, a ten główny nurt to była przede wszystkim polityka niemiecka, a Niemcy są powiązani potężnymi interesami gospodarczymi z Rosją i nie było w ich interesie stawianie jakichkolwiek sankcji gospodarczych, które odbiłyby się z kolei na ich biznesie. A prawda jest taka, że przecież dwa tygodnie temu, o ile pamiętam, szef Siemensa osobiście spotykał się z Władimirem Putinem.
I co będzie, jak Platforma was na ostatniej prostej wyprzedzi?
Panie redaktorze,
I wygra te wybory, siódme z kolei.
prawdziwym sondażem, prawdziwym sondażem rzeczywiście będą, będą wybory.
Pan się załamie.
To jest dwudziestego piątego maja.
Śmiech taki przez łzy trochę był.
Ja myślę, że o, <laughs> no, pan redaktor tak to dostrzega. <laughs> Z prawdziwym, prawdziwym sondażem będą wybory dwudziestego piątego, ale ja myślę, że to wszyscy już w tej chwili widzą, że tak naprawdę właśnie Donald Tusk płynie w głównym nurcie. To płynięcie w głównym nurcie nie jest realizacją polskich interesów. My dzisiaj, my dzisiaj, być mo- Być może, że nie.
Proszę uważać, bo dla niektórych to nie musi być zarzut. Dla niektórych to może być pochwała.
Problem tylko polega na tym, że główny nurt to nie jest nurt, który tworzy polska polityka. To jest realizowanie czyjejś polityki w Unii Europejskiej i na zewnątrz.
A, a czy takie rzeczy jak, jak najnowszy raport Antoniego Macierewicza, czy ten nieszczęsny ksiądz z egzorcyzmami wpisują się jakoś w pański plan na kampanię?
I, i to nie jest polityka suwerenna.
Widzę, że ksiądz z egzorcyzmami, z modlitwą przed Pałacem Prezydenckim bardzo przeraził <laughs> państwa redaktorów.
No, no bo przyzna pan, że jak na demonstracji politycznej wychodzi ksiądz i wypędza złe duchy z Pałacu Prezydenckiego, no człowiek świecki może czuć się nieco zdziwiony. Nie wiem, pan się nie czuje?
No, to, to, no tak, ale pan, pan, to, pa, panie redaktorze, no ale pan, pan redaktor, pan redaktor jak mówi o egzorcyzmach, to może ma na myśli takie egzorcyzmy jak w amerykańskich filmach.
Znaczy pan, pan patrzy na, te, na takie egzorcyzmy i myśli sobie pan, o tak, tak.
Natomiast prawda jest taka, że człowiek, człowiek, który, człowiek, który no, jest praktykującym katolikiem, który chodzi do kościoła z egzorcyzmami w, w, w czasie liturgii, spotyka się bardzo często.
Nie no, widziałem te egzorcyzmy.
Zresztą w, w dziewięćdziesiątym ósmym roku Ojciec Święty Jan Paweł drugi, nasz, yy, przyjął nową liturgię egzorcyzmów i ona w tej chwili w kościele jest. To w czasie każdego chrztu jest egzorcyzm, bo mówi, pytamy, czy wyrzekacie się szatana?
Wszystko zgoda, tylko...
Tak, wyrzekamy się.
Tu zgoda, ale jak się wypędza szatana akurat z Pałacu Prezydenckiego, przyzna pan, że ma to podłoże polityczne, bo żeby ksiądz wy, wypędzał szatana, nie wiem, z prezesa PiSu, z Andrzeja Dudy i z Pałacu Prezydenckiego, no to bym uznał, że to jest ogólne wypędzanie szatana, ale to było takie szczególne wypędzanie szatana.
To to wtedy byłoby dobrze, tak? <laughs> No widocznie ksiądz uznał, że z nas się szatana nie wypędza, tylko trzeba go wypędzić skądinąd. No.
No właśnie, to mnie zastanawia.
<laughs> No,
Pana nie?
no, no zastanawia mnie, zastanawia.
A czy PiS planuje jakąś akcję wielkiego pilnowania komisji wyborczych dwudziestego piątego?
Tak, chcielibyśmy rzeczywiście nadzorować te wybory, dlatego że no, chcemy uruchomić naszych, naszych działaczy, chcemy uruchomić osoby, które będą naszymi wolontariuszami też, żeby były one mężami zaufania w komisjach, żeby obserwowały przebieg tych wyborów, żeby...
Jak? No ale to tak jak zawsze, to nie jest jakaś wielka akcja, a miała być wielka akcja, mówił prezes.
No, to będzie wielka akcja, bo je, no ale to, be, to, to będzie wielka akcja, bo jeżeli chcemy rzeczywiście, żeby mężowie zaufania z naszego ramienia znaleźli się w każdej komisji wyborczej w Polsce, no to jest to wielka akcja, panie redaktorze, bez wątpienia.
Duży ruch społeczny, który będzie pilnował poprawności wyborów. Ale oni będą patrzeć, obserwować, coś jeszcze robić?
No będą patrzeć, obserwować, yy, będą patrzyli, jak liczone są głosy i będą patrzyli, jak później ten rzeczywisty wynik obliczony w komisji przekłada się na protokół, który zostaje podany do wiadomości publicznej. Będą przekazywali ten wynik, te wyniki będą zbierane, grupowane.
Czyli taki alternatywny system liczenia głosów stworzycie.
Będziemy, tak, będziemy się starali stworzyć alternatywny system przeliczenia głosów w tych wyborach. Tak, no nie będę tego ukrywał.
No jak się okaże, że PiS wygrał, a w oficjalnych wynikach będzie Platforma, to co zrobicie?
To będzie bardzo zły sygnał, jeżeli chodzi o to, jaki jest stan demokracji w naszym kraju. No wtedy będziemy się zastanawiać, co z tym robić dalej.
A ile osób jest w to zaangażowanych?
Będą w to zaangażowane nasze struktury. My mamy struktury w całej Polsce, jesteśmy bardzo dużym ugrupowaniem i no oczywiście, że jest to duże zadanie, wielkie zadanie, ale mamy specjalną komórkę w naszym sztabie wyborczym, mamy zespół do spraw wyborów, który będzie się tym zajmował i zajmuje się tym cały czas.
Pan jest członkiem prezydium zespołu Macierewicza, zespołu smoleńskiego czy zespołu parlamentarnego Antoniego Macierewicza.
No przede wszystkim w tej chwili jestem szefem sztabu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości w tych eurowyborach i to jest ta rzecz, która mnie w tym momencie właściwie całkowicie zajmuje.
No ale taki członek prezydium, jak Antoni Macierewicz przedstawia raport, czytał go pan wcześniej? Decyduje, de, de, dyskutuje pan z nim jakoś o tym raporcie, czy przyjmuje go pan z dobrodziejstwem inwentarza?
No w związku, no w związku z tymi moimi zadaniami nie tylko, że nie czytałem raportu, ale nawet nie, nie zdołałem dotrzeć na posiedzenie zespołu parlamentarnego. No nie było mnie, miałem w tym czasie inne obowiązki.
A jakby pan dzisiaj przeczytał i rzuciłyby się panu w oczy przeinaczenia czy kłamstwa, to co by pan zrobił?
Panie redaktorze, no przede wszystkim bym sprawdził, czy, czy jak, jak, jak rzeczywiście, do, do jakich dokumentów te, te twierdzenia się odnoszą i, i starałbym się...
A jeśli jest tak, że w raporcie, w raporcie Antoniego Macierewicza źle się cytuje raport Millera i uznaje się to za dowód, to co z tym zrobić?
No panie redaktorze, no raport Millera to bardzo specyficzny dokument. To dokument, który powtarza, który powtarza, to dokument, który powtarza tezy maku.
Tak, no ale jak, jak się go już cytuje, to trzeba go cytować poprawnie, przyzna pan.
To dokument, o co mamy ogromne pretensje, który nie bronił w żaden sposób generała Błasika.
Wszystko wiem, no ale to, to, to tym bardziej cytowanie go w raporcie Antoniego Macierewicza jest zastanawiające, prawda?
To, to dokument, to dokument, który, który w zasadzie nadaje się kompletnie do kosza, dlatego że ekspertyzy Krakowskiego Instytutu Ekspertyz Sądowych i dotyczące obecności generała Błasika w kabinie i dotyczące później tego, czy, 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 była, czy był alkohol w krwi generała Błasika, one całkowicie potwierdziły, że to, co twierdził M A K i niestety powielał raport Millera, było nieprawdą.
Ale ja o jednym, pan o drugim. Nie, panie pośle, ale nie o tym mówimy, nie o tym mówimy. Mówimy o cytowaniu. O, mów... Panie pośle, ale parę milionów naszych słuchaczy słyszy, że pan teraz nie odpowiada na moje pytanie, więc proszę odpowiedzieć na moje pytanie. Dlaczego Antoni Macierewicz niepoprawnie cytuje raport Millera?
Panie redaktorze, trudno mi jest na to pytanie odpowiedzieć. Pan redaktor twierdzi, że niepoprawnie cytuję.
No ale...
Ja tego nie widziałem.
No właśnie, bo war, warto by było, żeby przeczytać, zanim się krzy, krzyczy Antoni, Antoni, jeszcze raz Antoni na krakowskim Przedmieściu. Warto byłoby przeczytać i zastanowić się, czy warto krzyczeć Antoni, Antoni.
Ale trzeba sobie również powiedzieć wyraźnie, że Antoni Macierewicz przez te cztery lata wykonał bardzo ciężką pracę, zmobilizował wielu ekspertów do tego, żeby badać tą sprawę. Sprawę, która cały czas jest zaniedbana, sprawę, z którą polska prokuratura nie może sobie poradzić przez to, że śledztwo zostało oddane w ręce Rosjan. I zrobił to nie kto inny, tylko Donald Tusk, wbrew polskim interesom.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, gdzie pan postawił pomnik Lecha Kaczyńskiego?
Ja uważam, że ten pomysł, który kiedyś został przedstawiony przez jednego z artystów, żeby na, tutaj na, na, na krakowskim Przedmieściu przed Pałacem Prezydenckim zrobić coś, co nazwano pomnikiem światła, był, był takim, był taką...
Ja wiem, ale to jest pomnik wszystkich ofiar, a pomnik Lecha Kaczyńskiego. Paweł Kowal mówi, postawmy go koło Centrum Kopernika, Centrum Nauki Kopernik. Podoba się panu ten pomysł?
No, Warszawa od, Warszawa od bardzo dawna, od czterech lat czeka na to, żeby Hanna Gronkiewicz-Waltz przede wszystkim zgodziła się na uczczenie pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który był nie tylko prezydentem Rzeczypospolitej i zginął pełniąc swoją misję, ale przede wszystkim był także prezydentem Warszawy i to bardzo szanowanym i dobrym prezydentem.
Gdzie? I dlatego pytam, gdzie? Gdzie? Gdzie?
Uważam, że powinien stanąć w eksponowanym miejscu w Warszawie.
Nie wie pan gdzie. Bo pan z Krakowa.
Uważam, że powinien stanąć w eksponowanym miejscu. To prawda, że ja jestem z Krakowa, więc mnie jest, mnie jest trudno, mnie jest trudno tutaj jednoznacznie odpowiedzieć.
Andrzej Duda.
Nie chcę niczego narzucać warszawiakom, natomiast uważam, że taki pomnik powinien być w miejscu, które jest dla Warszawy znaczące.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.